Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy takie zadanko do rozwalenia. Ciąg czterdzieści pięć, siedemdziesiąt pięć, dwa minus x jest geometryczny wtedy. Widzimy, że drugim wyrazem jest siedemdziesiąt pięć. Jeżeli drugi wyraz podzielimy przez pierwszy, jak w arytmetycznym odejmowaliśmy, to tutaj dzielimy, to nam wyjdzie to q. Bo to jest inaczej a dwa dzielone na a jeden. Wtedy wyjdzie q. Bo to wynika, z, z czego to wynika? Z tego, że a dwa ra-, równa się a jeden razy q. Po-, podzielone obie strony przez a jeden otrzymujemy coś takiego. siedemdziesiąt pięć na czterdzieści pięć na pięć, to tu będzie piętnaście, tu na pięć to będzie dziewięć, znowu pójdzie na trzy, to tu będzie pięć, a tu będzie trzy, czyli mamy pięć trzecich. I teraz, jeżeli mamy wyraz siedemdziesiąt pięć i pomnożymy przez q, czyli przez te pięć trzecich, to otrzymamy ten wyraz trzy, a trzy, co nie? Tak, bo a dwa razy q to jest a trzy. siedemdziesiąt pięć z trójką się skróci, tu będzie dwadzieścia pięć, tu będzie jeden, dwadzieścia pięć razy pięć jest sto dwadzieścia pięć i to jest równe a trzy. I teraz tak, my wiemy, że a trzy to u nas jest dwa minus x, czyli dwa minus x musi być równe sto dwadzieścia pięć, bo to jest właśnie ten wyraz trzeci. I teraz tak, dwójkę przerzucamy na drugą stronę, czyli mamy, że minus x równa się sto dwadzieścia pięć minus te dwa, bo jak przerzucamy drugą stronę, zmienia się znak na przeciwny, czyli minus x jest równe sto dwadzieścia trzy i teraz dzielimy albo mnożymy przez minus jeden, nie ma znaczenia, bo chcemy pozbyć się minusa, czyli x nam wychodzi minus sto dwadzieścia trzy. Koniec, prawidłowa odpowiedź odpowiedzią A. W tym odcinku tyle. Jeżeli cokolwiek zrozumieliście, zapraszam do udostępnienia tego filmiku u siebie na Instagramie, albo na Facebooku, albo TikToku. Pozdrawiam Was ciepło, do zobaczenia. Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!